System BaseLinker umożliwia tworzenie faktur oraz paragonów. Możesz bez problemu wystawiać faktury klientom za pomocą akcji automatycznych ręcznie. Możesz również do BaseLinkera podłączyć drukarkę fiskalną. Żeby przejść do ustawień związanych z dokumentami sprzedaży, musisz przejść do zakładki Zamówienia, Faktury. W tym miejscu będziesz miał wszystkie swoje dokumenty sprzedaży, podzielone na faktury, faktury proforma, korekty, paragony. W tym miejscu możesz również wystawiać rejestr sprzedaży, na przykład plik J P K na podstawie faktur wystawionych w BaseLinker oraz znajdują się tutaj ustawienia każdej serii numeracji faktur. Przejdźmy najpierw do ustawień. W zakładce Ustawienia możesz sprawdzić, jakie w tym momencie masz serie numeracji faktur oraz paragonów. Możesz tworzyć wiele różnych serii numeracji faktur w zależności od tego, na jaki rynek sprzedajesz, bądź na przykład w jakim marketplace. Wszystko zależy od Ciebie. Pamiętaj, że każda seria numeracji faktur to osobny numer faktury. Numeracje te nie łączą się ze sobą. W tym momencie mamy tutaj cztery serie numeracji: fakturę, korektę, proformę oraz paragon. Żeby dodać nową serię numeracji, po prostu klikamy Nowa seria numeracji. Na samej górze wybieramy jej nazwę, następnie na dole wprowadzamy rodzaj serii numeracji, czy jest to faktura, czy jest to korekta, proforma, czy jest to paragon. Następnie wprowadzamy format. Możemy tutaj w celu rozróżnienia tych serii numeracji faktur wprowadzić po kolejnym ukośniku kolejny wariant, na przykład A L dla faktur wystawianych dla Allegro albo na przykład D E dla faktur wystawianych do Niemiec. Jeżeli chcesz, aby Twoja seria numeracji nie resetowała się każdego miesiąca, to z numeru serii numeracji faktur usuń literkę M. Wtedy seria będzie resetowała się raz w roku. Następnie ustawiamy stawkę V A T. BaseLinker umożliwia, jeżeli jesteś zarejestrowany do V A T O S S, aby stawka, która będzie użyta w fakturze, była automatycznie dopasowana do stawki, do stawki obowiązującej w kraju kupującego. Możesz również zdefiniować wartość poniżej, wprowadzić ją na sztywno, albo wybrać tą stawkę, która jest w produkcie. Następne pytanie dotyczy tego, czy chcesz uwzględnić przesyłkę na fakturze. Tak, nie. Możemy dodać do ceny ostatniego towaru. Możemy nawet, gdy cena wysyłki wynosi zero, również uwzględnić taką wysyłkę. Jeżeli uwzględnimy wysyłkę w naszej fakturze, to musimy określić, jaką stawką V A T ta przesyłka będzie zdefiniowana. I tutaj również możemy wybrać wartość na sztywno, możemy proporcjonalnie do V A T, do V A T-u w produktach, możemy również użyć stawki V A T O S S dla danego kraju. Następnie wybieramy prefiks przesyłki, na przykład wysyłka.
Czy chcesz pomijać produkty z ceną zero? Czy chcemy wyświetlić dodatkowe przeliczenie na fakturze? Czyli czy chcesz mieć, jeżeli masz na fakturze walutę powiedzmy euro, to czy chcesz dodatkowo, aby ona była przeliczana jeszcze na złotówki? Jeżeli chcesz, no to musimy tutaj ustawić datę kursu. Dzień poprzedzający datę płatności, dzień poprzedzający datę utworzenia faktury. Następnie wybieramy sposób płatności. Może być on użyty, pobrany po prostu z zamówienia, albo możemy wybrać z dostępnych opcji na liście. Następnie wybieramy datę sprzedaży. Jaka ta data ma być? Data taka jak złożenia zamówienia, taka jak utworzenia faktury, albo data sprzedaży taka jak płatności. Czy chcesz wyświetlać dodatkowo termin płatności? Oznaczenie G T U dodane w tym miejscu będzie widoczne w pliku J P K. Jeżeli chcesz, aby G T U było widoczne na fakturze, umieść je w polu informacje. Co ma się wydarzyć w momencie, gdy będzie brakowało danych? Czy wystawiamy fakturę, czy blokujemy jej wystawianie? Chodzi tutaj o brak imienia, nazwiska lub nazwy firmy. W jaki sposób chcesz identyfikować produkty na podstawie E A N U, S K U bądź nazwy? Gdy wybierzemy na przykład kod S K U, a tego kodu nie będzie, pojawi się nazwa produktu. Dodatkowo do faktury możemy jeszcze dodać informację o numerze S K U, E A N albo nawet I D produktu z magazynu w BaseLinkerze. W tym miejscu ustawiamy, które frazy mają być usuwane przy tworzeniu faktury, tak aby skrócić po prostu nazwę faktury, na przykład słowo promocja, tanio, rozmiar bądź cokolwiek innego. Dalej uzupełniamy dane naszej firmy, wpisujemy miasto, wprowadzamy wystawiającego, czyli nazwę naszej firmy. Wystawiającego fakturę możesz również dodać, tworząc akcję automatyczną. Dane naszej firmy, ewentualnie dodatkowe informacje. E, możemy tutaj w tych polach dodać tagi, których również używamy podczas tworzenia szablonów e-mail. Następnie wybieramy szablon wydruku. Szablon wydruku, ten, który w tym momencie mamy, to jest standardowy szablon wydruku. Jeżeli w zakładce Wydruki i eksporty dodamy nowy szablon z użyciem sekcji dotyczących faktury, to tutaj w tym miejscu pojawią się te szablony i będziemy mogli stworzyć tak naprawdę fakturę według naszego nowego własnego wzoru. Aby skorzystać z alternatywnej faktury, musimy ją najpierw zasubskrybować. Żeby to zrobić, przechodzimy do zakładki Zamówienia, Wydruki i eksporty, a następnie szukamy faktury alternatywnej. Klikamy Subskrybuj, tak żeby ten wydruk został dodany do listy dostępnych wydruków. Następnie w części Faktury, w ustawieniach serii numeracji faktur, w części Szablon wybieramy faktura alternatywna zamiast standardowego szablonu wydruku.
Następnie wybieramy język główny. Może on być zgodny z krajem kupującego, możemy również na sztywno wybrać konkretny język. Możemy dodać dodatkowy język, nagłówek. Tutaj możemy wprowadzić nazwę firmy, ale również możemy wprowadzić logo. Logo wprowadzamy w taki sposób, taki sam sposób jak wydruki, czyli wprowadzamy za pomocą specjalnego linka, który w tym momencie widzisz w opisie. Pamiętaj, że link musi być dodany razem z konkretnym kodem H T M L, który w tym momencie się wyświetla. Następnie określamy, jaki to jest dokument, cenę jednostkową, V A T, czy chcemy wyświetlać numer zamówienia, czy ma to być numer z BaseLinkera, czy ma to być numer ze sklepu, identyfikator płatności, czy dodajemy podpis, czy jest to dokument oryginalny. Po uzupełnieniu tych danych nasza seria numeracji faktur zostaje dodana, nazwijmy ją jeden. No i mamy w tym momencie kolejną serię numeracji faktur. Dodajmy zatem fakturę. Fakturę możemy dodać ręcznie albo za pomocą akcji automatycznej. Przejdźmy do listy zamówień, do naszego zamówienia. Możemy be-, wejść bezpośrednio tutaj w nasze zamówienie, ale możemy również z listy zamówień, zaznaczając to zamówienie, przechodząc w tym miejscu do dokumentów sprzedaży, wybrać, która faktura ma zostać wystawiona. Możemy również, klikając na numer zamówienia, wejść bezpośrednio w to zamówienie i kliknąć w tym miejscu wystaw fakturę. Kliknijmy wystaw fakturę i wybierzmy naszą domyślną numerację. Faktura numer jeden pojawiła się w zakładce faktury. Wystawioną fakturę możemy edytować oraz możemy dodać do niej korektę. Na liście faktur w części faktury każdą fakturę możemy pobrać jako plik P D F, możemy edytować albo możemy ją usunąć. Żeby edytować fakturę, klikamy po prostu ikonę ołówka edytuj. W tym miejscu mamy podaną numer faktury, mamy nazwę tutaj produktu w fakturze, a na dole dane szczegółowe faktury. Tutaj możemy między innymi zmienić dane klienta, kraj, województwo. Możemy również zmienić serię numeracji faktury. Przykładowo, jeżeli chcesz zaczynać serię numeracji faktury od numeru siedem, tak aby zachować ciągłość faktur, które wystawiałeś w innym systemie, to tutaj możesz zmienić ten numer. Każda kolejna wystawiona faktura będzie miała kolejny numer, osiem, dziewięć i tak dalej. Oczywiście możemy zmienić też miesiąc albo rok. Dalej, możemy zmienić ustawienia daty utworzenia tej faktury, daty sprzedaży, termin płatności, sposób płatności oraz walutę. Na fakturze możesz również wyświetlać przewalutowanie. Wybierzmy na przykład przewalutowanie kwoty euro. Możemy pobrać kurs z internetu, klikając ikonę odświeżenia.
Aktualny kurs pojawił się w tym miejscu. Możemy również tutaj dodać datę przewalutowania, wybierając na przykład datę dzisiejszą. Źródłem kursu i przewalutowania jest oczywiście Narodowy Bank Polski. Idąc dalej, możemy zmienić miasto, wystawiającego. Tą informację możemy również ustawić w akcji automatycznej, na przykład profil pracownika, dane sprzedawcy, pozostałe informacje. Po zachowaniu wszystkich zmian klikamy po prostu zapisz. Wystawmy teraz korektę do naszej faktury. Na liście faktur wybierz obok faktury, do której chcesz wystawić korektę, przycisk Korekta. Klikamy Potwierdź i w tym momencie została dodana korekta. Możemy wybrać powód wystawienia korekty, serię numeracji naszej korekty. Jeżeli mamy kilka, to wybieramy z listy, jeżeli mamy jedną, to zostawiamy domyślną. Miesiąc, rok, datę utworzenia, datę sprzedaży. Możemy tutaj dodać sposób płatności również, osobę wystawiającą, tak samo jak przy normalnej fakturze, dodatkowe informacje oraz zmiany w naszej fakturze, czyli korekcie uległy pozycje faktury. Możemy zmienić pozycję, jeżeli na przykład usunęliśmy produkt, dodaliśmy nowy albo po prostu dodaliśmy produkt do zamówienia, to możemy użyć tego przycisku skopiuj aktualne produkty z zamówienia. Wtedy zmiany będą pobrane automatycznie. Możemy oczywiście obecną pozycję zaznaczyć, usunąć, edytować albo dodać nową pozycję do faktury, wprowadzając zupełnie nowy produkt. Poza edycją pozycji możemy również skorygować dane faktury, takie jak dane osoby kupującej, adres, miasto, Polska albo nawet numer N I P. Po dokonaniu wszystkich zmian po prostu klikamy Stwórz korektę. Korekta pojawiła się na liście oraz w zakładce Korekty, ponieważ mamy osobną zakładkę do korekt oraz osobną do faktur, ale na tej z fakturami również mamy przy każdej fakturze widoczną korektę. Przyjrzyjmy się teraz ustawieniom paragonu. W zakładce Faktury, Ustawienia, tam gdzie mamy serię numeracji paragonu, wybieramy po prawej stronie Edytuj, czyli ikonę ołówka. W paragonie, podobnie jak w przypadku faktury, możemy ustawić sobie format tego paragonu, czyli jego nazwę. Możemy przypisać stawkę V A T. Tutaj również możemy wybrać V A T O S S bądź zdefiniować tą stawkę poniżej. Decydujemy, czy przesyłka jest uwzględniona na paragonie, czy nie. Jeżeli tak, no to również definiujemy stawkę V A T. Wybieramy prefiks, przesyłka, wysyłka, tak jak, tak jak uznamy za stosowne. Czy chcemy dodać również przewalutowanie na fakturze? Jeżeli tak, no to z jaką datą? Sposób płatności, identyfikator produktu. Możemy tutaj również usunąć pewne frazy z nazwy produktu. Wybieramy, czy paragon jest fiskalny, czy nie.
Możemy wprowadzić tutaj nazwę kasy fiskalnej, nasze dane, dodatkowe ewentualne informacje, które będą widoczne na paragonie. Tutaj również możemy korzystać z tagów, które mamy tak samo w szablonie e-mail. Wybieramy język, język dodatkowy, no i w, jakich, w jakiej ilości kopii ma być ten paragon e, drukowany. Fakturę i paragon możemy wystawić z poziomu listy zamówień oraz karty zamówienia. Zaznaczając jedno bądź kilka zamówień, klikając dokumenty sprzedaży, możemy wystawić wybrany dokument sprzedaży, paragon albo fakturę. Wchodząc w konkretne zamówienie, również możemy wystawić paragon albo fakturę, klikając na przykład wystaw paragon bądź wystaw fakturę. Dokument został w tym momencie dodany. Jeżeli dokument typu faktura jest również pobierana przez A P I z na przykład systemu E R P, to również informacja ta pojawi się w tym miejscu. Jeżeli natomiast faktura z BaseLinkera przekazywana jest do systemu księgowego, to również ta informacja się tutaj pojawi. Faktury oraz paragony możesz wysłać do klienta w mailu jako załącznik, o czym mowa będzie w rozdziale dziewiątym.